Witam serdecznie, tym razem po trochę dłuższej przerwie. No ale cóż, człowiek zajęty jest. Dziś przyrządzimy klasyczne włoskie danie, jakim jest cielęcina Ossobuco. W dosłownym tłumaczeniu z języka włoskiego Ossobuco znaczy osso jest kość, a buco jest dziura, więc dziura w kości. Tak, chodzi o tą kość i dziurę, czyli o ten szpik. Do przyrządzenia potrzebujemy dwie, dwa kawałki giczy cielęcej. Ja je obwiązałem już wcześniej teraz sznurkiem. Chodzi o to, żeby podczas smażenia i później duszenia nam mięso nie odeszło od kości. Do przyrządzenia sosu do tego będziemy potrzebowali seler naciową, cebulę, e, marchewkę. Wszystko przeozdobimy na koniec świeżą pietruszką. Oczywiście zaromatyzujemy to wszystko bukietem przypraw, bukietem ziół, na które składa się świeży tymianek, e, świeży rozmaryn, świeża pietruszka, liść laurowy oczywiście i czosnek. Do sosu będziemy potrzebowali także białe wino, e, około trzech szklanek e, wywaru z kurczaka i jedną puszkę siekanych pomidorów i białe wino oczywiście. A całość podamy, klasycznie podaje się to e, z klasyczna, klasyczny przepis każe to podawać z ryżem, e, z ryżem barwionym szafranem. Natomiast ja podam to z, z makaronem z pastą orzo, tak, która wygląda jak ryż, ponieważ generalnie ryż jadam tylko w sushi i do żadnych innych potraw go nie lubię. No i okej, za chwilę wracamy. Dzięki piękne. Ok, warzywa nasze są, mamy już wszystkie posiekane. Teraz przygotujemy bukiet ziół. Kładziemy wszystkie nasze zioła na kawałek gazy. Chodzi o to, żeby nam te zioła później tam nie latały, a tylko dały cały swój piękny smak i aromat. Ok, wszystko zawiązujemy w gazę. Pięknie to zawijamy, zawijamy, później to zawiązujemy e, kawałkiem sznurka takiego do mięsa, bądź kawałkiem nitki. Ważne, żeby to było czyste i żeby to było Bez koloru. No okej, tyle. Dzięki, za chwilę wracamy. Okej, teraz wszystko mamy gotowe. Na patelni albo w brytwance, jeżeli wolicie, to możecie w brytwance. Akurat brytwanki nie mam tutaj, więc używam patelni. Rozgrzewamy olej tak, e, aż do granicy dymienia, tak? Jeżeli zaczyna dymić na bardzo, na bardzo, bardzo wysoką temperaturę. <coughs> Przepraszam. Teraz kładziemy nasze mięso, które wcześniej e, obto-, obtoczyłem w mące. Obsmażamy z wszystkich stron na brązowy kolor. Ok. Jeden kawałek, drugi kawałek. Na bardzo wysokiej temperaturze. Smażymy tak, żeby było brązowe z każdej strony. No i okej, za chwilę wracamy, dzięki. Ok, nasze ossobuco jest obsmażone pięknie na brązowo z każdej strony. Zdejmujemy je z patelni. I za chwileczkę wracamy. Ok, teraz na ten sam tłuszcz, na którym smażyliśmy nasze ossobuco, wrzucamy nasze warzywa, tak? Przypominam, seler naciowy, marchewka i cebula oczywiście. Wszystko ładnie obsmażamy, żeby nam się lekko to skarmelizowało. Około pięciu minut. Trzech może, może około trzech minut, żeby lekko nam się skarmelizowało. Ok, za chwilę wracamy. Ok, moi drodzy, po około tam czterech pięciu minutach nasze warzywa są pięknie podsmażone, skarmelizowane. Teraz dodamy do nich około jednej szklanki białego, wytrawnego wina. Słyszycie ten dźwięk? <laughs> Ok. Teraz gaz na maksa, bądź temperatura, jeżeli używacie. Ok. Cały teraz, cała zabawa polega na tym, około ośmiu minut musimy to na dużym gazie, co chwilę mieszając oczywiście, zredukować nasze wino do, do jakiejś połowy objętości, tak? Chodzi o to, żeby taki piękny nam syrop z tego wina białego wyszedł. No i okej, redukujemy to i za chwilę wracamy, dzięki. Okej, nasze wino zredukowało nam się do konsystencji syropu. Teraz dodamy jedną puszkę, czyli tam około półtora szklanki posiekanych pomidorów z sosem. Wszystko pięknie wymieszamy. W najprostszy sposób. To nam nada ładnego koloru, pomidory. A następnie wkładamy z powrotem nasze ossobuco.
Wszystko podlewamy naszym wywarem z kurczaka oczywiście. Chodzi o to, żeby do trzech czwartych wysokości, tak? Do trzech czwartych wysokości naszego mięsa był płyn. Dodajemy oczywiście nasz bukiet przypraw, bukiet ziół. A następnie wszystko przykrywamy i dusimy to około półtora godziny, tak? Oczywiście co jakieś piętnaście minut yy, otwieramy i spoglądamy. Jeżeli brakuje nam yy, wywaru, dolewamy yy, kolejne porcje yy, wywaru z kurczaka. No i tyle, i wracamy za półtora godziny. Dzięki. Ok. Nasz makaron orzo mamy gotowy, nałożony na talerzu, gotowany pięknie. Oczywiście do tego nakładamy nasze piękne i gotowe ossobuco. Całość polewamy powstałym sosem z warzywami. Oczywiście na sam koniec wszystko posypujemy posiekaną świeżą pietruszką. I cóż, i tyle. Podajemy wszystko oczywiście z czerwonym wytrawnym winem. Ale jedna rzecz ważna, to Wam pokażę. W, w ossobuco, tak, nasza cielęcina ossobuco. Popatrzcie tutaj. Tu jest cały smak. Szpik. Szpik. O mój Boże. Wierzcie mi, że to jest bardzo, wiem, że szpik jest bardzo kaloryczny, ale jeżeli jemy to raz lub dwa razy do roku, to naprawdę nikomu z nas nic się nie stanie. I cóż, polecam i życzę smacznego. Do następnego razu. Dzięki piękne.